Jeździła kilka lat z Marzeną Machałek, z wiceministrem po tych. Rozumiesz? Była jej taką asystentką, jeździła na przykład, wiesz, Kaczyński i mówił dzień dobry, nie? Klimaty, nie? Ona mi robi kawę teraz. Tak, pogotowie to też jest hit. Tam to mam, wiesz, tam mam dobrze.
Dobrze masz, ale pod jakim względem?
No wiesz, no ja tam się nie narobię, wiesz, ja sobie siedzę, jestem tam, zarządzam, wiesz, daję oceny lekarzom, czy dobrze pracowali, na przykład, czy dodatek im się należy, decyduję, takie jaja. Jestem póki co zadowolony, bo wiesz, mi ta funkcja nie jest do niczego potrzebna, ale, że tak powiem, jak póki jest, że tak powiem, układy są jakie są, tak może być. Gotowie to jest dramat, to wiadomo, że to jest dramat. No. Kiła i mogiła. Z tym się nie da zrobić porządku, to raz, a dwa, że to nie jest moim celem tam. Niech sobie zatrudniają kogoś, kto będzie miał taki cel, a mój to nie jest cel.
Dobre pieniądze.
Rozwój. Usiąść, wziąć kasę, panie dyrektorze, do widzenia. Tyle mnie widzieliście, no. Trzeba wiedzieć, kumać, o co chodzi, tych, wiesz, tych wieśmaków, wiesz, różnych nakręconych, roszczeniowych, ich nie zmienisz. Oni będą wiecznie się drzeć, wiecznie będą mieć pretensje.
No.
Dalej tym lepiej, usiąść, wypić kawę i wyjść. Napięcie.